To był wspaniały dzień dla Polaków na tych Igrzyskach Olimpijskich. Czwarty dzień startów, drugi medal, przypomnijmy, no może z jednym wyjątkiem Angeliki Szymańskiej, ale to pomijmy. Brąz, szpada kobiet drużynowo, genialny występ. Co jeszcze wydarzyło się w dniu trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego we wtorek? Jan Łukaszewicz, krótko o sporcie, zapraszam na olimpijskie podsumowanie dnia. Przypomnijmy tą jakże genialną, wspaniałą i cudną dla Polaków informację. Reprezentacja Polski z drugim medalem na Igrzyskach Olimpijskich trzydziestej trzeciej Olimpiady Paryż dwa tysiące dwudziestego czwartego. Brąz zdobyły nasze szpadzistki w składzie Alicja Klasik, Aleksandra Jarecka, Renata Knapik-Miazga i Martyna Swatowska-Wenglarczyk. Co to były za emocje, szanowni państwo? Wygrały, wygrały nasze dziewczyny ze Stanami Zjednoczonymi na żyletki trzydzieści jeden do dwudziestu dziewięciu. No niestety w półfinale się nie udało. Przegrały czterdzieści pięć do trzydziestu dziewięciu, ale jak widać na dziewczyny wcale to negatywnie nie zadziało, e, zadziałało, wręcz przeciwnie, motywująco i proszę bardzo, zacięta walka od samego początku. W pewnym momencie Chinki nam uciekły na trzy punkty, ale nasze reprezentantki to dzielnie odrobiły. Potem była jeszcze drama, jeżeli tak to można nazwać, z sędzią, ponieważ dodała ona punkty Chinkom, potem dodała punkty nam, odjęła Chinkom, ale ostatecznie cztery sekundy em, przed końcem regulaminowego czasu Aleksandra Jarecka wbiła tą szpadę w ciało e, rywalki, sensory to wykryły, była dogrywka, priorytet miały Polki, no i skończyło się jak się skończyło, brąz, szpada kobiet drużynowo. Przypomnijmy tą najlepszą, najgenialniejszą informację dnia. Dzisiejszy medal jest medalem numer trzysta w historii startów na letnich Igrzyskach Olimpijskich reprezentacji Polski. Zobaczmy, jak to wygląda w kolorach medalów. siedemdziesiąt dwa złote medale, dziewięćdziesiąt srebrnych i sto trzydzieści osiem brązowych. I pewnie o medalu naszych szpadzistek będzie mówiło się jeszcze długo z powodu tej zawziętości, tej chęci do walki, ty, tego serducha zostawionego na planszy, ale to nie jedyny sukces Polaków dzisiaj. W siatkówce plażowej Michał Bryl i Bartosz, Bartosz Łosiak świetnie zaczęli turniej olimpijski. W pierwszym meczu grupowym pokonali dwadzieścia jeden szesnaście, dwadzieścia jeden szesnaście Duet australijski Tomasz Hoc, Zachary Schubert. Był to naprawdę popis formy naszych reprezentantów i genialny, wspaniały mecz. Może poza początkiem drugiego seta, ale tak to naprawdę nasi panowie pokazali, na co ich stać. Jutro nasi panowie powalczą o godzinie dwudziestej pierwszej z francuskim duetem Ro-, Bassereau-Lunel. Mają dosyć duże szanse na zwycięstwo, będą stawiani w roli faworytów, także trzymamy za naszych siatkarzy plażowych kciuki. Pozytywnych informacji, bardzo pozytywnych informacji nawet bym powiedział, Iga Świątek w ćwierćfinale olimpijskich zmagań. Do zdobycia złotego medalu zostały jej jeszcze tylko trzy mecze, ale zostawmy, nie pompujmy balonika, skupmy się na meczu, który Iga wygrała z Chinką Xiu Wang, wygrała sześć trzy, sześć cztery. Wynik oddaje dobrze, e, walkę w tym meczu, ponieważ był on dosyć wyrównany, jednakże no wiadomo, precyzja, doświadczenie i stalowe nerwy Igi Świątek wzięły górę nad grą Chinki i ostatecznie to Świątek awansowała do ćwierćfinału. W tenisie stołowym nasza Natalia Bajor po niesamowicie zaciętym pojedynku siedmiosetowym pokonała Chinkę, a w zasadzie to Portugalkę Fu Yu. Polka prowadziła dwa zero w setach, jak widać jedenaście siedem, jedenaście osiem wygrała te pierwsze dwa sety. No niestety potem coś się rozregulowało, trzeciego przegrała piętnaście do siedemnastu po tym bardzo zaciętym tiebreaku, dogrywce, e, czwartego również przegrała już tak ostro cztery do jedenastu. W piątym się obudziła, ale to też nie była jej najlepsza gra, siedem do jedenastu, a potem to już poezja i koncert w wykonaniu Polki dwanaście do dziesięciu, jedenaście do ośmiu i to Natalia Bajor jest w czołowej ósemce turnieju olimpijskiego. Naszym ostatnim wczorajszym startem, ale <laughs> nie najmniej ważnym i oczywiście, e, nie ostatnim tutaj w kwalifikacji dzisiejszej, ponieważ był on bardzo ważny i dlatego umieściłem go tak wysoko. Julia Szeremeta w boksie pokonała w swojej pierwszej walce w turnieju olimpijskim Omalin Caroline Alcalá Segovi z Wenezueli i awansowała do najlepszej szesnastki w kategorii do pięćdziesięciu siedmiu kilo. Walka o awans do ćwierćfinału z Australijką Tioną Raimi w piątek o dwudziestej czwartej czterdzieści osiem i Polka będzie tutaj stawiana w roli zdecydowanej faworytki. Powinno być jej trochę łatwiej niż było w walce z Wenezuelką, ale o tym przekonamy się w piątek wieczorem. No i przyszedł czas na tą pierwszą i w zasadzie jedyną smutną wiadomość dzisiaj. Sensacja, co by nie mówić, w kategorii do sześćdziesięciu trzech kilogramów w judo. Angelika Szymańska odpadła w drugiej rundzie z późniejszą wicemistrzynią olimpijską Priscą Awiti Alcaraz, która tak No, dobrą swoją formę pokazała, powiedziałbym nawet, że bardzo dobrą swoją formę pokazała, zaskoczyła Angelikę, no i niestety przykro mi to mówić, ale zasłużenie wygrała. No niestety Polka jakby nie była dzisiaj sobą na macie judo i Igrzyska Olimpijskie będę, będzie teraz już mogła oglądać tylko z perspektywy wioski olimpijskiej. Dobrze, powracamy do wesołych i przyjemnych informacji, które naprawdę niesamowicie jest mi Państwu przekazywać. Miło, oczywiście niesamowicie miło yy, i zaszczytem jest mi Państwu te informacje przekazywać. W pływaniu Krzysztof Chmielewski w finale na dwieście metrów stylem motylkowym. Polak zajął trzecie miejsce w swoim półfinale z czasem minuta pięćdziesiąt cztery sekundy dwadzieścia osiem setnych, co było szóstym wynikiem. Wydaje się, że Krzysztof Milak, Węgier, i Leon Marchand, Francuz, będą poza zasięgiem, poza zasięgiem, ale brązowy medal pozostaje sprawą otwartą. Ja tutaj medalu nie przewiduję, piąte, szóste miejsce prawdopodobnie, ale widać tutaj optymizm w tweetach y, autora portalu Sporty Olimpijskie Igrzyska dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak zwykle dziękuję mu bardzo za grafiki. Najgroźniejsi rywale w walce o ten krążek to Noé Ponti z, z Szwajcarii i Ilya Harun, Ukrainiec z Kanady. O wielkim pechu może mówić jego brat bliźniak Michał Chmielewski, który z czasem minuta pięćdziesiąt cztery sekundy sześćdziesiąt cztery setne uzyskał dziewiąty czas. Do awansu zabrakło dwie setne sekundy. Z trochę gorszych informacji, ale ciągle nie najgorszych, bo najgorsze już za nami. Kornelia Fiedkiewicz zajęła siódme miejsce w swoim wyścigu eliminacyjnym z czasem pięćdziesiąt pięć sekund dwadzieścia pięć setnych. Nie dało to awansu do półfinału, zabrakło sekundy i dziewięć setnych. Dosyć dużo, także nie spodziewałbym się, nie jest to aż taki pech jak w przypadku Michała Chmielewskiego. No i ostatnim z naszych reprezentantów dzisiaj na olimpijskiej arenie był Jakub Majerski. Uzyskał on trzydziesty szósty czas w eliminacjach sto metrów stylem dowolnym z czasem czterdzieści dziewięć sekund czterdzieści cztery setne i nie popłynie w półfinale. Dla Polaka kluczowy będzie start na sto metrów stylem motylkowym. Najlepszy czas uzyskał Jack Ali czterdzieści siedem sekund pięćdziesiąt siedem setnych. Wczoraj także padł rekord olimpijski na sto metrów stylem grzbietowym. Kaylee McKeown z Australii ustanowiła nowy olimpijski rekord z czasem pięćdziesiąt siedem sekund i trzydzieści trzy setne. Zmieniamy dyscyplinę żeglarstwo, przenosimy się do klasy I Q Foil, gdzie po pierwszych sześciu wyścigach Paweł Tarnowski zajmuje bardzo dobre drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Pierwszy start to dwunaste miejsce, w drugim stanął na podium, trzeci start to szóste, w czwartym sta-, stanął ponownie na podium, na drugim jego stopniu, W piątym wyścigu Paweł Tarnowski zajął dziewiąte miejsce i w szóstym wyścigu drugie miejsce. Dzisiaj kolejne wyścigi, kolejne nadzieje. Miejmy nadzieję, że Paweł utrzyma tę pozycję albo ją jeszcze poprawi i że będziemy, będziemy cieszyć się z medalu, a jeżeli nawet nie z medalu, to z bardzo dobrego wyniku Polaka. Ważne wyścigi czekają jutro także Dominika Buksaka i Szymona Wierzbickiego w klasie czterdzieści dziewięć E R. Polacy po dziewięciu wyścigach zajmują szóste miejsce z niewielką stratą do drugiego miejsca. Jutro trzy wyścigi, a w czwartek wyścig medalowy. Awansuje do niego najlepsza dziesiątka, a jest on podwójnie punktowany. Polacy mają szansę na dobry występ, jednakże czy medal, tego się raczej nie spodziewam, ale może sprawią jakąś przyjemną, miłą niespodziankę. Maja Dziarnowska w klasie I Q Foil jest ósma. O Pawle Tarnowskim zajmuje drugie miejsce, tak jak już wspominałem. Dzisiejszy dzień to także nowa konkurencja w slalomie kajakowym C jeden kobiet, K jeden mężczyzn. Klaudia Zwolińska z dziesiątym wynikiem zakwalifikowała się do półfinału konkurencji C jeden w slalomie kajakowym, który już jutro, a w zasadzie to już dzisiaj, o godzinie piętnastej trzydzieści. Do półfinału awansował również Mateusz Polaczyk, który po pierwszym przejeździe uplasował się na dziesiątym miejscu. Oczywiście o siedemnastej trzydzieści wystąpił w drugim przejeździe, który był nieco gorszy od tego pierwszego, ale wynik, który osiągnął, dał mu awans do półfinału, w którym popłynie dwudziestu najlepszych zawodników. W jeździectwie najstarsza polska olimpijka, pięćdziesięcioośmioletnia Katarzyna Milczarek, wystąpiła w konkurencji ujeżdżenia. Polka na koniu Guapo, przystojniaczek, dziękuję, dziękuję, <laughs> uzyskała sześćdziesiąt sześć punktów i dziewięćset dziesięć cząstek i plasuje się na, w dolnej połowie stawki. Niestety nie ma szans na finał, ale zapisała się tym występem jako najstarsza polska olimpijka. Dzisiejsze starty to także łucznictwo. Wioletta Myszor pokonała w pierwszej rundzie faworyzowaną Angitę Bakat. No ale niestety za bardzo się chyba rozluźniła. Ja tutaj nie jestem od oceniania, także nie będę tego oceniał. Jednakże w mojej opinii się trochę za bardzo rozluźniła. No i przegrywa, przegrała zero do sześciu w jednej szesnastej finału i odpadła z rywalizacji łuczniczek. Jest jednak w czołowej trzydziestce dwójce, a w rundzie rankingowej przed startem rywalizacji była pięćdziesiąta czwarta. W związku z tym naprawdę jest to duży dosyć sukces. Kolejna taka niezbyt pozytywna informacja na koniec dzisiejszych startów Polaków. Polscy koszykarze przegrali z reprezentacją Francji, gospodarzy, dziewiętnaście do dwudziestu jeden w pierwszym meczu turnieju olimpijskiego. No, Polacy niestety, albo stety w zasadzie, prowadzili cały mecz, mieli przewagę nad rywalami, ale w końcówce tą przewagę roztrwonili i ostatecznie to Francuzi okazali się lepsi. Już dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści pięć, a w zasadzie to jutro o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści pięć kolejny mecz Polaków z reprezentacją Stanów Zjednoczonych. Nie będzie to łatwe zadanie, ale może nasi Polacy sprawią jakąś sensację. Dobrze, przejdźmy teraz do zmagań drużynowych, jak codziennie w podsumowaniu dnia. Siatkówka, faza grupowa mężczyźni. Włochy pewnie pokonały Egipt trzy do zera, dwadzieścia pięć do piętnastu, dwadzieścia pięć szesnaście, dwadzieścia pięć dwadzieścia. U S A po tiebreaku pokonały Niemcy, prowadzone przez naszego Michała Winiarskiego, przypomnijmy. Niemcy mogą jeszcze się okazać czarnym koniem tego turnieju. Byli typowani do zajęcia trzeciego albo czwartego miejsca w grupie, a tutaj jak wygrają ten swój trzeci, ostatni pojedynek w grupie, no to mają jeszcze szansę na ćwierćfinał. W każdym razie y, wygrali reprezentanci Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, dlaczego tutaj wynik jest dwadzieścia pięć czternaście, trzynaście dwanaście. Nieważne, w każdym razie musicie mi Państwo uwierzyć na słowo. W trzecim dzisiejszym meczu Słowenia pewnie pokonała Serbię dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć dziewiętnaście, dwadzieścia pięć dziewiętnaście, trzy do zera w setach, a w ostatnim meczu Francja pewnie pokonała Kanadę dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć dwadzieścia, dwadzieścia pięć siedemnaście. Znamy złote medalistki w rywalizacji rugbystek. Zostały nimi Nowozelandki, które w finale pokonały Kanadę dziewiętnaście do dwunastu, ale zacznijmy od półfinałów. W półfinałach Nowa Zelandia pewnie wygrała ze Stanami Zjednoczonymi dwadzieścia cztery dwanaście, a Kanada pokonała Australię dwadzieścia jeden do dwunastu. Mecz o trzecie miejsce, e, tak jak mówiłem, Stany Zjednoczone, Australia czternaście dwanaście, no i to reprezentantki U S A cieszą się z brązowego medalu. Dzisiejszy dzień to także mecze o miejsca dziewięć dwanaście, w których to Fidżi uległo R P A, a Japonia pewnie pokonała Brazylię trzydzieści osiem do siedmiu. Fidżi oczywiście uległo R P A piętnaście do dwudziestu jeden. Trzecia kolejka piłki nożnej mężczyzn. Nowa Zelandia uległa gospodarzom zero trzy, Stany Zjednoczone pokonały Gwineę trzy zero, Maroko pokonało Irak trzy zero, Ukraina uległa Argentynie dwa do zera. Kolejne mecze piłki nożnej fazy grupowej trzeciej kolejki to remis Dominikany z Uzbekistanem, przegrana, sensacyjna przegrana Hiszpanów z Egiptem, przegrana y, Izraelczyków z Japończykami i wygrana jeden zero Paragwaju z reprezentacją Mali. Piłka ręczna kobiet, faza grupowa. Słowenia uległa wysoko Niemkom dwadzieścia, czterdzieści jeden do dwudziestu dwóch, wygrały Niemki, y, a Słowenia właśnie uległa dwadzieścia dwa czterdzieści jeden.
Norwegia, Korea Południowa, pewne zwycięstwo z zespołu ze Skandynawii dwadzieścia sześć do dwudziestu. Holandia, Hiszpania dwadzieścia dziewięć dwadzieścia cztery na korzyść Holenderek. Węgry, Angola remis trzydzieści jeden trzydzieści jeden. Kolejne mecze to mecze Francji z Brazylią, w którym to gospodarze pokonali, a w zasadzie to pokonały Brazylię dwadzieścia sześć dwadzieścia i mecz Szwecja-Dania. Szwedki uległy Dunkom po zaciętym meczu dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć. Koszykówka mężczyzn. Tu już pojedynki były naprawdę na wysokim poziomie. Hiszpania pokonała Grecję osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu siedmiu, Kanada pokonała Australię dziewięćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu trzech, Japonia uległa gospodarzom turnieju Francuzom dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu czterech, a Brazylia przegrała z Niemcami siedemdziesiąt trzy do osiemdziesięciu sześciu. Piłka wodna to mecze Australii z Serbią, Chorwacji z Włochami, Japonii, Francji, U S A i Rumunii. Australia pewnie pokonała Serbię osiem do trzech, Chorwacja uległa Włochom jedenaście czternaście, Japonia, no po, widać po wyniku bardzo zaciętym meczu uległa gospodarzom trzynaście czternaście, a Stany Zjednoczone pokonały Rumunię czternaście do ośmiu. Ostatnie mecze piłki wodnej mężczyzn to mecze Czarnogóry z Grecją, w których to po rzutach karnych Czarnogóra przegrała z Grecją szesnaście siedemnaście i mecz Hiszpanii z Węgrami, w którym to Hiszpanie pewnie pokonali Węgrów dziesięć do siedmiu. Któż nie czeka na ten sport? Szanowni Państwo, któż nie czeka na ten sport? Hokej na trawie mężczyzn. Niemcy R P A pięć jeden na korzyść zachodnich sąsiadów, Hiszpania, Francja remis trzy do trzech, Indie, Irlandia dwa zero na korzyść Hindusów, Wielka Brytania remis, y, z Holandią dwa do dwóch. Kolejne mecze to spotkania Belgii z Australią, pewnie Belgowie sześć do dwóch wygrali z Australią i spotkanie Argentyna-Nowa Zelandia, w którym to Nowozelandczycy ulegli Argentyńczykom zero do dwóch. I to by było na tyle z tego podsumowania dnia. Dziękuję za wysłuchanie, za obejrzenie. No naprawdę wspaniały, genialny dzień dla Polaków. Można to nazwać cztery wesela i pogrzeb. Wiadomo, Angelika Szymańska to ten pogrzeb, a cztery wesela to cztery nasze e, brązowe medalistki w szpadzie. O, genialnie to nazwałem, szanowni państwo. Genialnie to nazwałem, cztery wesela i pogrzeb. Dziękuję za oglądanie. Słyszymy się jutro, albo się widzimy w zasadzie jutro w zapowiedzi dnia. Jan Łukaszewicz, krótko o sporcie.